Mija właśnie 70. rocznica, kiedy tutaj w okolicach Pieńska nad Nysą Łużycką Wojsko Polskie z II Armii Ludowego Wojska Polskiego szykowało się do natarcia na niemieckie siły znajdujące się na zachodnim brzegu Nysy Łużyckiej. Jesteśmy przy bardzo historycznym obiekcie. Ta szkoła, która nosi zresztą imię żołnierzy polskich września 1939 roku, właśnie we wrześniu, w październiku, w listopadzie i później stała się miejscem, gdzie leczono naszych bohaterów, tych, którzy tutaj zostali zwiezieni z różnych pól bitewnych, między innymi spod Łodzi. W sali gimnastycznej była jedna z głównych takich sal operacyjnych. Szkoła właściwie przez cały okres II wojny światowej stanowiła zaplecze pobliskiego Stalagu 8A jako szpital wojenny. I właśnie stąd przed kilkunastoma minutami wyruszył specjalny korowód pojazdów wojennych, pojazdów historycznych, który odbywa rajd po tych ziemiach dla uczczenia 70. rocznicy walk na tym terenie, dla uczczenia tych żołnierzy polskich, którzy tutaj walczyli i ginęli.
Za tobą idą chłopcy malowani, chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, wojenko, wojenko. Kiedy z dalekiej Syberii zaczęli zgłaszać się do Wojska Polskiego ludzie ciężko doświadczeni, bardzo wielu Polaków, którzy przeżyli gehennę na tej nieludzkiej ziemi. Wtedy też po utworzeniu pierwszej Armii Wojska Polskiego powstały zręby do utworzenia drugiej armii. Jej dowódcą został generał Karol Świerczewski, znany powszechnie wtedy w Polsce Ludowej jako Walter. Wojsko Polskie, zwłaszcza druga Armia Ludowego Wojska Polskiego, nie była jeszcze w pełni przygotowana do wzięcia udziału w walkach, nie była w pełni wyszkolona, ale stało się tak, że tutaj na tym odcinku, a w tej chwili znajdujemy się w pobliżu Bielawy, warto wspomnieć, że właśnie Świerczewski jako dowódca wydał rozkaz, z którego wynikało, iż na tym odcinku mniej więcej od Bielawy aż po Przewóz będą użyte trzy polskie dywizje. 10. Dywizja Piechoty, która tutaj w rejonie Bielawy Dolnej była przygotowywana. Druga, następna dywizja to była 7. Dywizja i 8. Dywizja Piechoty Wojska Polskiego. Te związki miały być użyte do przełamania tej obrony niemieckiej. Co warto przypomnieć, że na wielu odcinkach w związku z taką rywalizacją dowódców sowieckich po prostu dochodziło do bez takiego wielkiego rozpoznania wywiadowczego do rozpoznawania stanowisk niemieckich bojem. Po prostu wysyłano żołnierzy, którzy podejmowali walkę, nie znając stanowisk ogniowych nieprzyjaciela, a wtedy te wszystkie punkty oporu niemieckiego się ujawniały. Tak też działo się w tym pasie. Wtedy ginęło bardzo wielu polskich żołnierzy i warto wspomnieć, no bo pozostaje pytanie, jak to się stało. Ciągle mówimy o przełamaniu Odry, Nysy przez oddziały rosyjskie. Mniej pamiętaliśmy zwykle, czy nie chciano pamiętać o tym, że tutaj bardzo ciężkie boje toczyli właśnie żołnierze polscy, zwłaszcza w tym rejonie, w którym jesteśmy, mówimy tutaj o II Armii Wojska Polskiego. Przygotowanie tych wojsk nastąpiło mniej więcej 10 z nocy, z 10 na 11 kwietnia. Oddziały zostały podciągnięte w ten rejon, wtedy stąd odeszły wojska sowieckie, po czym podeszły oddziały już bezpośrednio w rejon swoich punktów wyjściowych, po to, żeby 16 rozpocząć atak. To, co wiemy z tamtego okresu na podstawie rozkazów, to około godziny 6:15 16 rozpoczęła się trwająca kilkadziesiąt minut nawała artyleryjska, a warto wiedzieć, że wcześniej dyslokacja polskiej artylerii i polskich oddziałów pancernych miała miejsce w okolicach Kliczkowa, w okolicach Świętoszowa, w okolicach Parowej. Po tym przygotowaniu artyleryjskim o godzinie mniej więcej 7:15 z tych właśnie miejsc w kierunku Nysy, w kierunku linii obronnych niemieckich wyruszyli polscy chłopcy w mundurach. I ta droga, która prowadzi tutaj na dół do Kwisy, przepraszam, nie do Kwisy, do Nysy Łużyckiej, to jest jedna z tych dróg, które niegdyś były wykorzystywane przez mieszkańców stojących poniżej samotnych gospodarstw, a właśnie ten taki spadek jej łagodny pozwalał na podciągnięcie tędy różnego rodzaju środków przeprawy do brzegu Nysy Łużyckiej, skąd żołnierze wyruszyli dalej na zachód. 16 po godzinie 8 właściwie, między innymi z tego rejonu, a znajdujemy się w pasie, w którym operowała 10. Dywizja Piechoty, mniej więcej w tym rejonie, na tym płaskim odcinku terenu zostały przygotowane Środki przeprawy. Oczywiście wszystko to się odbywało pod silnym ogniem niemieckim, który prowadzony był z drugiej strony Nysy Łużyckiej. Wtedy też doszło tutaj do poważnego zniszczenia różnych zabudowań, takich samotnych, które w tym miejscu do dzisiejszego dnia świadczą o tych zabudowaniach, te ruiny. Można zauważyć, że są tutaj i studnie, i różnego rodzaju silosy gospodarcze. Natomiast po prawej mojej stronie jest taki odcinek płaskiego terenu, który dobiega aż do brzegu Nysy. Co jest ważne, że cały czas tutaj wzdłuż cieku rzeki są bardzo strome zejścia i żołnierze, którzy atakowali, opuszczając bunkry, byli narażeni na bardzo silny ostrzał niemiecki. Natomiast ten płaski jeden odcinek był takim miejscem, gdzie można było przygotować te środki przeprawowe, nie trzeba było ich znosić z góry i stąd też na pewno na tym odcinku doszło do jednego z takich bardzo ważnych elementów tego ataku. No, zaskoczeniem dla Niemców nie było to wielkim, ponieważ te ruchy, które były przygotowywane tutaj, były obserwowane również przez drugą stronę. W każdym razie i na tym terenie ta ziemia spłynęła krwią polskich żołnierzy II Armii Wojska Polskiego. To właśnie z tych okopów, dzisiaj tak właśnie rozmytych czasem, deszczami, różnego rodzaju roztopami, z tych rowów wyruszyły polskie oddziały rano 16 kwietnia 1945 roku w kierunku Nysy. Warto wspomnieć, że już ten pierwszy dzień walk zaowocował ciężkimi stratami polskimi. Zginęło tutaj około 100 żołnierzy w ciągu pierwszych kilku godzin, a ponad 300 było rannych. Są to straty ogromne, biorąc pod uwagę fakt, że ta śmierć dotyczyła ludzi, którzy ginęli tu w ciągu pierwszych kilku godzin walki. Po walkach po tych zaciętych tutaj bojach ciała zebrano, ale na pewno gdzieś tutaj jeszcze są i takie miejsca, gdzie spoczywają żołnierze, których później kwalifikowano jako zaginionych.
Ten monument postawiony w miejscu walk ma wymowę szczególną. Otoczony resztkami rowów, które służyły tutaj polskim żołnierzom do ukrywania się, zachował to, co najważniejsze, zachował chyba na wieczną już pamięć nazwiska tych, którzy tutaj mieli swoje działa ustawione. Możemy przeczytać stanowisko bojowe, dokładnie podana data 16 kwietnia 1945 roku i podany dokładny wykaz osób, a więc kapitan Artiom Tarskich, Bednarczyk Tadeusz, dalej Labiszak Mieczysław, Zapotoczny Władysław, Styś Antoni, Maciuk Józef, Makronowski. Proszę zwrócić uwagę, że to miejsce jest chyba rzadko odwiedzane, chociaż w ostatnim okresie zapewne zostały odnowione tutaj te łańcuchy otaczające w związku z 70. rocznicą, palą się znicze. Miejmy nadzieję, że właśnie takie upamiętnienia pozwolą wszystkim pokoleniom następnym młodych Polek i Polaków zapoznawać się z taką tragiczną historią tej ziemi i zachowywać pamięć o naszych bohaterach.
Te pojedyncze kępki gruzów to świadectwa, że niegdyś w tym miejscu żyła wieś, która w trakcie walk w kwietniu znalazła się niemal w centrum wydarzeń. Prędocice, bo właśnie o nich mowa, poprzez Nysę sąsiadowały, bo dziś już nie ma tej miejscowości, z Ratenburgiem i z tamtą miejscowością, która obecnie już jest po stronie niemieckiej, wtedy te obydwie miejscowości należały do Niemiec. Ten most, który tutaj był przerzucony nad Nysą, stał się bardzo ważnym celem dla żołnierzy polskich, którzy nacierali od strony wschodniej. Przy moście tym 26. Pułk Piechoty poniósł bardzo ciężkie straty. Zginęło ponad 300 też ludzi, podobnie jak w innych rejonach tutaj. O konkretnych liczbach trudno mówić, dlatego że część tych ludzi była uznawana za zaginionych. Bardzo wielu było rannych, ale już wieczorem w kwietniu, 16 kwietnia, żołnierze polscy opanowali Ratenburg po drugiej stronie i podobnie działo się nieco dalej w kierunku Przewozu biorąc. To z tych okopów, które są naprawdę doskonale zachowane mimo upływu 70 lat, rano 16 kwietnia wyruszyli polscy żołnierze w kierunku Nysy Łużyckiej i tam za pomocą tych środków przeprawowych, jakie udało się zgromadzić, tak samo używano różnego rodzaju takich bardzo prowizorycznych sposobów przeprawy, a nawet niektórzy usiłowali wpław się przedostać na drugą stronę.
Tam właśnie rozgorzała bardzo ciężka walka. Trudno powiedzieć, ilu ludzi na tych właśnie tutaj łąkach przed piersiami tych okopów padło, ile tutaj młodych istnień Polaków zostało zniszczonych. W każdym razie ten rejon to rejon bardzo krwawej bitwy właśnie 16 kwietnia 1945 roku. Przy słupie granicznym naszej ojczyzny widnieją resztki przyczółku mostowego. Tutaj ta przeprawa była przerzucona nad Nysą Łużycką i po drugiej stronie jest miejscowość Ratenburg. Jak już wspominałem, wieczorem to miasteczko zostało przez polskich żołnierzy zajęte, a nieco dalej, w pobliżu Bielawy Dolnej, naprzeciwko tej miejscowości jest Neudorf, taka wieś Niederneudorf właściwie, która też została zajęta już 16. Warto powiedzieć, że mniej więcej do 21 kwietnia natarcie II Armii Wojska Polskiego przebiegało z dużymi sukcesami. Niestety popełniono wiele błędów, między innymi nie było pełnego rozpoznania, jak wyglądają siły niemieckie i pod Budziszynem, konkretnie 24 doszło do odrzucenia polskiej 8. Dywizji Piechoty przez oddziały grenadierów pancernych Brandenburg. Walki były bardzo krwawe, dochodziło tutaj też do wielu zbrodni wojennych, do mordowania jeńców, którzy dostawiali się do niewoli niemieckiej, a Nysa Łużycka, o czym wielokrotnie wspominają ci, którzy tutaj forsowali tą rzekę, spłynęła po prostu polską krwią. Dzisiaj ta rzeka jest granicą pomiędzy naszą ojczyzną a Niemcami, ale warto pamiętać, że ta rubież była bardzo krwawo i ciężko wywalczona przez żołnierzy polskich.
Przełamanie obrony niemieckiej tutaj pod Toporowem przy dawnej wsi Prędocice kosztowało bardzo wiele polskiej krwi, ale ci żołnierze, którzy toczyli tutaj ten śmiertelny bój, to nie byli ci, którzy chcieli walczyć o jakieś polityczne sprawy. Często byli to ludzie, którzy doznali już tego, czym jest sowiecka władza, byli szczęśliwi, że mogą walczyć o swoją ojczyznę niepodległą. I dzisiaj powinniśmy pamiętać, że krew tych ludzi jest tak samo polska jak wszystkich tych innych, którzy walczyli na frontach zachodnich. Pamięci ich poświęcony jest ten pomnik w Toporowie, który na płytach przed monumentem upamiętnia także wszystkie związki taktyczne, jakie wchodziły w skład II Armii Wojska Polskiego. Część tych ludzi spoczywa na wielkim cmentarzu w Zgorzelcu, na którym są złożone prochy grubo ponad 3000 naszych rodaków walczących tutaj na tych terenach. Kolejny raz warto przypomnieć, że ta wielka ofiara, ta wielka danina krwi mogłaby być mniejsza, gdyby nie chodziło tylko o wyścig dowódców sowieckich do Berlina, gdyby było to wszystko bardziej przygotowane pod względem zwiadowczym, gdyby nie wysyłano Polaków często na najbardziej trudne odcinki, nie dając im właściwie należytego przygotowania wywiadowczego. Ale najważniejsze, żebyśmy pamiętali o tych ludziach, żebyśmy pamiętali, że żołnierz polski wszędzie, gdzie walczył, dawał z siebie wszystko i tą wielką ilością krwi przelanej płacił za nasze dzisiejsze spokojne życie.